Hej, z tej strony Sebolek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Far Cry 3. Tak. Dobra. W ostatnim odcinku przynieśliśmy lekarstwa potrzebne, znaczy grzyby, tak jakby, z których doktor zrobił lekarstwo dla naszej przyjaciółki. Później zadzwonił do nas Denis, żebyśmy przejęli radar w statku Medusa, tak więc w tym odcinku się tam udamy i zobaczymy, czy coś uda się nam coś tam zrobić. Dobra. Gdzie my to jesteśmy? Żeby się obeznać troszeczkę w okolicy. Tu, tu, tu. Okej, tutaj. To zrobimy sobie szybką podróż. Oczywiście, że nie będziemy tyle szli, bo to już jest bez sensu. Czy coś tu jest ciekawego? A jest, karta pamięci i tyle. Dobra. Wychodzimy. Jest tu jakiś samochód? Jest, dobra. Jedziemy. O! O kurde, ja stąd wysiadam. Nie, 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 ja stąd wysiadam. To jest niebezpieczny samochód. Aha. No to musimy jednak na nogach tam dojść. A maść ci to los, a maść ci to los. Okej. Okej, o, czyżby ja tam widział jelonki? No nie, bez przesady, no. Że nie trafiłem w ani jednego? O, tam są, tam są, tam są. A, pieprzę to z góry na dół. <clears throat> One są nieśmiertelne. Jak bastuś w dżungli. <laughs> Nie, no żartuję. Jeszcze 500 metrów do celu. To jeszcze w miarę daleko. No ale szybko to minie. O, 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 o. Chyba jednego tylko zabiłem, ale to... Zaraz drugiego polujemy. No. Cholera jasna.
Dobra, mamy jedną skórę jelenia. I jeszcze jedna by się przydała. O, tam jest. Mamy go. Mamy go. O. No ładnie, w końcu. <clears throat> To jest dziwne. Dwa razy trafiłem, dopiero za trzecim go zabiłem. Chyba że są tak wytrzymałymi zwierzętami. To nie będę miał nic przeciwko. Ale to trochę utrudnia rozgrywkę. Dobra. Czy możemy sobie coś ciekawego tutaj z tego wykonać? Kabury. O. Następna kabura. Super. To przy okazji, najbliższej okazji, zaopatrzymy się w... Chyba zginął. Dobra. Jeden. Ale tylko jeden. Okej. Bierzemy skórkę. Przeładujemy broń. I idziemy do statku Medusa. Mewy. Dobra. A gdzie ten statek jest? To jest wrak jakiś. Z tego, co ostatnio zapamiętałem. Jak mówił Denis do nas. Tylko musimy obejść górę, bo inaczej się nie da chyba. Ohoho. Wow, coś zlagowało leciutko. Ruszaj na meduzę. A ruszam, ruszam. Już. Czy to daleko jeszcze? Okej. Tu będzie trzeba troszeczkę sobie zjechać. O, jest, okej. Widzę. Dotarliśmy na miejsce. Okej, bez szwanku z tego wyszliśmy. Tu w dół. Tędy sobie przejdziemy. I opatrzymy okolice. Co się tam dzieje w ogóle?
This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout.
O, jeden. Uniknij wykrycia, skradaj się, aby zabić radioaparaty, pozyskać ich dane. Aha, rozumiem. Czy mam uniknąć wykrycia? Czy to taka w miarę ambitna misja? Okej. Czy tam ktoś jest? O, jest jeden.
Czy tylko on? Tego nie jestem pewny.
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
Może przyjdziemy sobie tędy jakoś. Dobra. Są tam. Drugi radiooperator. Oj, widzę, że to będzie troszeczkę ciężka misja. Oj, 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 chyba źle rzuciłem tym kamieniem. No chodź, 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 chodź. Chyba nas nie wykryli. Chociaż nie jestem pewny. Dobra. Wejdźmy tutaj do samego wraku. Nikt nas nie widzi? Chyba nikt. Oj, oj. No, chodź, chodź, chodź. No, zapraszam, zapraszam. No, no, no. Naiwny człowieku, chodź tu. Pięknie. Teraz może się tamtym zajmiemy. Bo jest w miarę na widoku. No. What the hell? No, chodź, chodź. Nie przejmuj się. No. <laughs> Kolejny, kolejny, kolejny. Pięknie. Czy to wystarczy? Czy jest jeszcze więcej tych radiooperatorów? Drugi. Przeszukamy ciała. Ojej, ich jest chyba znacznie więcej. To niedobrze. Tylko gdzie są następni? Dobra, trzeba ich poszukać w takim bądź razie.
Czy tu ktoś jest? Czy tu ktoś jest? Chyba nie za bardzo. Też wolę być ostrożny. Przybiegniemy. Szybko, szybko, szybko. Dobra, tu powinniśmy być chyba raczej bezpieczni. Oj. Ktoś tu chyba jest. Oj, oj, oj. <laughs> To będzie w miarę teraz trudne, bo widzę, że tam jest dwóch przy sobie, więc będzie troszeczkę ciężko. No. Idź stamtąd, idź, idź, idź. Tu chyba jest tylko dwóch ich.
Fucking bugs. What keeps doing that?
Oj, oj, oj. Szybko muszę go zeszczelić. Dobra. To troszeczkę mi nie wyszło.
Time for the radio.
O, było ich trzech. To dobrze. Uff, już myślałem, że dupa z misji. Ale tu ktoś chyba leci do mnie. Dobra, to może troszeczkę ucieknijmy. Nie wdajmy się w konflikt. Ha, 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 ha. Chyba muszę iść do góry. Okej, jest tu jakieś wyjście. Chyba wyżej jeszcze. <clears throat> Oj, moje gardło z rana jest do kitu. Okej. I co tu mamy? Co tu mamy? Amunicję. Amunicję. I nic więcej, dobra. Przechodzimy do radia.
Vaas is recording ransom videos at PC. He's ransoming them? I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money. Daddy likes. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons. We're closest. I can see it right now.
Shit, they're coming for me.
O kurde.
I'm ready.
Dowiedzieliśmy się, że nasi przyjaciele mają być sprzedani na czarnym rynku.
It's now or never.
Tak więc nie dopuścimy tego. O, jedziemy. Oj. Ładnie.
Strzał w głowę. Strzał w głowę. Okej. Oj, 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 oj. Niebezpiecznie. Okej. I jeszcze są tu jacyś panowie? Jest jeszcze jeden. Okej.
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message about...
Poradziliśmy sobie ze wszystkimi.
Jason, Vaas wants us dead.
Nie było to
There's no time to talk.
bardzo wymagające.
Come to Monkey Village. We need your help.
Aha, czy tu są... Amunicja jest, okej. Jeszcze przeszukamy niektóre zwłoki. Okej, dobra. Chyba nam wpadł nawet level. Umiejętności. Tak. O, 3 punkty. Miło. O, jeśli... O, to będzie dobre. Naciśnij ślizg po ziemi. To też może się przydać. Tylko na razie sprawdźmy, co tu jest. Wstrzykiwanie mikstury działają 25% dłużej. To na razie nie, nie. Dobra. Częściowo opóźnione segmenty paska zatrudniają się 50. O. Pozdrawiam, to zawsze się przyda. No i to... Okej. I w tym momencie... O, dobra, jeszcze jeden. A nie, nie ma. Tak mi się udało. To w tym uroczym miejscu na plaży przy statku Medusa zakończymy odcinek. Tak więc do zobaczenia. Pa, pa!